Cześć, witaj, pozdrawiam, braciak. Dzisiaj jestem na pasiece w parku. Do zimy poszły tutaj cztery rodziny. No i dzisiaj zrobię tutaj przegląd. E, taki, żeby stwierdzić, na jakim etapie one są z rozwojem. No, zaglądałem tutaj w tym roku tylko raz, gdzieś pod koniec marca był cieplejszy dzień. Zresztą nie bywam tutaj codziennie. No jak widzicie, pszczoły krążą. Jakiś tam ruch jest na wylotkach. A ja dzisiaj jestem przygotowany do tego, żeby założyć ewentualnie nadstawki, bo w okolicy jest sporo klonów, kwitną klony. Zaczynają już kwitnąć tutaj mlecze. I no, mam nadzieję, że się uda coś tu pozyskać. Później w, kolejno w tym parku będą kwitły kasztanowce. No i dalej akacja, lipa, bardzo dużo lip. No ale to na pewno jeszcze nakręcę jakiś film z tego miejsca, a teraz biorę się do roboty. Jestem przygotowany na różne ewentualności. Mam ramki z węzą, mam nadstawki, półnadstawki, gdzie jest kilka ramek węzy, reszta to już są gotowe ramki z suszem, tak żeby pszczoły mogły zacząć zbieranie nektaru. No i w zależności od tego, jaka będzie siła rodzin, w taki sposób będę gdzieś tam poszerzał im tutaj te objętości ula. Odkrywam pierwszą rodzinkę i zobaczmy, co tu się dzieje. Bo jak widać, pewnie się pojawiła tu u góry trutowa zabudowa, larwy. No jeżeli chodzi o obsiadanie, to w zasadzie wszystkie uliczki pełne. No i teraz zobaczymy, co dalej. Pierwsze co, to trzeba im to szczyścić. Niestety niektóre matki właśnie tak robią, że jakoś tak we wszystkich możliwych miejscach tą zabudowę. Te, te, znaczy pszczoły robią zabudową trutową, a matki tutaj czerwią. Ok, dobra, to jest poczyszczone. Teraz zobaczmy, co tutaj mamy. Tu mamy ramkę praktycznie pustą. Trochę pokarmu. Kolejna. Tu z tej strony pusta, tu jest trochę pokarmu albo już nakropu. A tutaj na tej ramce widzę już matkę. Delikatnie. O. Widzicie? Tutaj po środku sobie chodzi mateczka. No i tu też są już ładnie zaczerwione jajeczka.
Ok. To ja tu nie będę kombinował. Dalej nie muszę zaglądać. Tu mają jeszcze pokaz, żeby miały co robić. Dam im jedną ramkę węzy. Niech sobie tu odbudowują. A tą praktycznie pustą ramkę zabiorę. Ona kiedyś tam się przyda przy odkładach. Sobie ją schowam. No i co? I teraz, tak żeby już miały totalną motywację, to dostaną nadstawkę. W nadstawce trzy ramki węzy i reszta to już jest susz. I nie zakładam kraty. Jak matka będzie chciała, niech sobie wychodzi, niech sobie zaczerwi trochę z góry, niech się rozwijają. Także e, będą miały warunki do tego, żeby, żeby gromadzić i w razie czego nie wchodzić w nastrój rojowy, tylko żeby sobie po prostu zwyczajnie wykorzystać nadstawkę też do zaczerwienia i powiększenia miejsca dla matki do składowania, do składania jajek. No, przechodzę do kolejnego ula. To może zróbmy tak, że jak będzie coś ciekawego, to Wam pokażę, a jak nie, to podsumuję ten przegląd na koniec i, i powiem Wam, jaka tutaj jest sytuacja. I czwarta rodzina, którą tutaj dzisiaj przeglądam. No, teraz tutaj na mnie będzie leciał ten dym. Jak widzicie, tutaj jest najsłabsza rodzina, bo tak naprawdę obstawia tylko pięć uliczek. Tutaj nie za bardzo są, ale przyjrzymy ją. Więc zakładam, że ta rodzina dostanie tylko węzę. Tu jest ramka z pokarmem z obu stron. Więc tak, jeść mają co. Ja się tym nie martwię tutaj, że jakaś rodzina jest teraz mniejsza, bo tutaj nie ma za bardzo jeszcze pożytków takich. Będzie kwitła owocówka, ale tu nie ma rzepaków, więc one sobie spokojnie dojdą do, do siły. Pusta ramka. Tutaj też pusta ramka. Ale pszczoły spokojne. W zeszłym roku to miałem tutaj straszne nerwusy, ale powymieniałem matki i sytuacja się, jak widać, przynajmniej okresowo poprawiła. No, ramka z pokarmem z pierzgą.
No i tutaj już bym się spodziewał czerwiu, bo tam była pierzga. Więc jeżeli jest matka, to tu powinien być czerw. I jest. O, to jest ładnie już zaczerwione. Z jednej strony, z drugiej strony. A co tutaj? Co one sobie szykują na cichą wymianę? To jest matecznik. Dziwne. To by były jaja. To to mnie zmotywowało, żeby jednak zajrzeć trochę dalej. Tam jest matecznik taki. I teraz to zgłupiałem, bo tu nie ma się jeszcze z czego roić. Zobaczcie. Cała ramka czerwiu. Z drugiej strony to samo. Pojedynczy czerw trutowy. Matki wymieniałem tutaj w zeszłym roku. Tutaj akurat chyba była matka wymieniana albo w czerwcu, albo na początku lipca. O, zobaczcie. Kolejne mateczniki. Tutaj jeden, dwa. Teraz niech mi ktoś powie, o co to chodzi. Czerw jest. Na razie poza takim czerwem krytym nie widzę jaj. Co one tu kombinują? Jedzenie mają, wszystko mają. Nie jest taka tragicznie jakaś słaba ta rodzina. O, i tutaj już czerwiu brak. Czerwiu brak. No a tu już jest pokarm. Ale tu już ją wyjmę, bo matki miałem znakowane. Czyżby tu matka gdzieś przepadła? Ale jak ona to zrobiła? No to czekajcie, to teraz muszę się zastanowić. Co tu jest? Cicha wymiana czy ratunkowa? Jeszcze raz. No proszę, ewidentnie dwa mateczniki. Są trutnie, ale jest też ładny, zwykły czerw, więc tu no tu na razie nie widzę jakiejś sensacji, ale też matki nie widzę.
Dobra, larw nie widzę. Czyli mają czerw zamknięty, mają mateczniki. O, i tutaj jest jeszcze jeden matecznik. A dzisiaj jest co? dwudziestego szóstego kwietnia. Już mają mateczniki. Tu jest jakiś matecznik kolejny na dole. I tu jakiś przedziurawiony. Co to się tu wydarzyło? Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale tak, matki nie widzę. Cztery mateczniki. Przydałoby się jakiś jeden zostawić. Dobrze było wybrać najlepszy matecznik. Największy, bo teraz to już widzę, tu są chyba trzy albo cztery na tych dwóch ramkach, ale tutaj też chyba był. Nie, to jest ramka z pyłkiem. A z drugiej strony nic nie ma. No to tak, żeby one nie kombinowały, niech one sobie wybiorą matkę. Skoro tak się porządziły, to niech one sobie... A, tutaj mam jeszcze ramkę z czerwiem i ona wróci, więc na trzech ramkach czerw taki, można powiedzieć, zwarty i wszystko jest ok. Matki nie widzę, więc wraca czerw. Niech sobie chowają matkę, żeby nie kombinowały, więc ona sobie, tamta rodzina dojdzie do jakiejś siły, przynajmniej się roić na razie nie będzie. Na lipę dojdzie do siły, w razie czego ją wzmocnię jakimś czerwiem z innych rodzin, a jak te matki będą liche, i to chyba trzeba zakładać, bo to mi chyba wygląda na jakąś taką niecichą wymianę tylko na matki ratunkowe, to będę musiał poddać matkę szybciej. No to co, za, zakrywam tą rodzinę na razie. No i chciałem to jakoś podsumować, ale nie za bardzo wiem co powiedzieć, bo sytuacja mnie zaskoczyła. Tak jak to mówi znany pszczelarz Tomek Mioda, Miodek, w pszczołach nie ma nigdy nic na sto procent. No i taka sytuacja, że dwudziestego szóstego kwietnia e, do rodziny nie zaglądałem za bardzo. Nie mam matki, mam mateczniki hmm, chyba ratunkowe, bo przecież nie rojowe.
I to jest dla mnie zaskakująca sytuacja. Natomiast pozostałe trzy rodziny są wszystko ok, dostały pół nadstawki. Także myślę, że one sobie tam poradzą i może coś tam w jakiejś perspektywie kilku tygodni nawet przyniosą. To co? Pozdrawiam serdecznie z mojej pasieki w parku. Sprzątam i oddaję, oddalam się na wypoczynek. Pozdrawiam serdecznie, cześć.